Panie Michale, jak nastrój przed tym jutrzejszym decydującym chyba meczem z Toruniem?
Może zdecydować o wszystkim, a może przedłużyć serię, więc na pewno wracając do Zielonej Góry, tutaj jesteśmy mocni i musimy trzymać koncentrację przez czterdzieści minut, a jestem spokojny o ten mecz.
Czy możemy użyć takiego sformułowania, że głowy wyczyszczone po tym meczu, po tych dwa, dwóch meczach w Toruniu, czy, czy nie? Czy jednak siedzi gdzieś tam, zwłaszcza to drugie spotkanie, bo, bo udało się dojść, udało się nawet wyjść, no ale, ale można powiedzieć, że Toruń szybko nas jakby mm, wypunktował.
Znaczy myślę, że nie można tak zupełnie wymazać tych meczów, bo, bo było dużo pozytywnych rzeczy i z tych negatywnych musimy wyciągnąć wnioski, wnioski.
Mhm.
Tak jak mówiłem, nie możemy tracić koncentracji, bo czy to początek pierwszego meczu, czy końcówka drugiego, to jest brak koncentracji z naszej strony i gdzieś takie podpalenie się szybkie po, po nieudanych akcjach i później próbujemy to szybko nadrobić w jakiś może indywidualny sposób, niekoniecznie drużynowy, więc musimy na pewno wyciągnąć wnioski w tę stronę, żeby, żeby nie podpalać się.
Mhm. Czyli mentalność, tak? Głowa tutaj będzie najważniejsza.
Myślę, że tak.